No i tak po powstaniach pruskich można było tak już zamieniać te konstrukcje wałowe w konstrukcje murowane. Wiadomo także prędzej tutaj były wały pruskie, była to jakaś fortyfikacja pruska, może miejsce kultu. Bo też w tym miejscu znaleziono kamienną babę pruską. Znamy te posążki, nie? Bóstwa pruskie. Także budując murowany zamek, Krzyżacy stworzyli tak potężne założenie czteroskrzydłowe z przedzamczem, tak? Dalej jeszcze był barbakan w kierunku osiedla, wyjazd zamku fortyfikacyjny. I to było drugie przedzamcze oraz miejsce modlitw dla pachołków, czyli kaplica dla knechtów. I teraz tak, z biegiem czasu podczas wojny grunwaldzkiej tędy przejeżdżał Jagiełło już na Malbork. Tak, Krzyżacy to jest pouciekali w popłochu. Właściwie komtur tak wielki szatny von Schwarzburg pod Grunwaldem poległ. Zresztą jest wiele legend, nawet w książkach ogólnopolskich pamiętam, że trafiłem kiedyś na legendy dzierzgońskie, że wyjeżdżając już na bitwę, na wojnę polsko-krzyżacką, Albrecht von Schwarzburg był przeciwnikiem wojny z Polakami, więc kiedy go zapytał knecht, komu zostawia pod opieką zamek, powiedział, że wszystkim duchom, które tu przyjdą, nie? Jak oni zginą. To jest legenda oczywiście i potem właśnie były legendy, że gdzieś tam ktoś się obudził na wieży, ktoś straszył w kuchni i tak dalej. No i Jagiełło tutaj przechodząc przez Dzierzgoń, tutaj wysłuchał mszy i właśnie pisze o tym Jan Długosz, tak, że w Dzierzgoniu jeszcze były w kuchni gorące posiłki. Tak szybko uciekali Krzyżacy stąd do Malbork, żeby tam bronić się. Więc wysłuchał mszy, wziął sprzęt liturgiczny i krzyż do Krakowa. Tak sobie pożyczył. No i dalej tak warownia tutaj cały czas istniała do wojny 13-letniej z zakonem krzyżackim 1400-1466 i w tym właśnie czasie uległa już pierwszemu spaleniu podczas wojen. Oczywiście tak można było odbudować, jednak jej ranga zmalała i komturia została przeniesiona do Przezmarku, gdzie też podjedziemy, do ruin zamku. No i z czasem okazuje się tak, że zamek jest coraz bardziej zaniedbany. Wiadomo już tak XV-XVI wiek, to jeszcze był sąd szlachecki Prus Królewskich. I powoli jest tak demontowany na cegły, tak, kolejne pożary. I jeszcze jedna rzecz, tak, skarpa też osuwa się, pracuje. Więc jak gdyby to znaczenie militarne obiektu spada i jest już właściwie w XV-XVI wieku kompletna ruina. I mam tutaj teraz dla Państwa rycinę XVI-wieczną. To jest widok zamku, jakbyśmy stali tam na osiedlu Jagiełły, tam jest osiedle i patrzyli w tym kierunku. Czyli tutaj można sobie uwzrocznić. Zamek już jest tak bez...
To jest ta pierwsza, nie?
Tak, to jest...
Na.
Nie wziąłem tak kartoka, bo tam właśnie jest takie mała kwestia. Proszę, można wziąć.
Super, dziękuję.
Mam tego więcej.
Dziękuję bardzo.
To jest tak fragment obrazu uczta zabawa mieszczan dzierzgońskich. Z osiedla patrzymy na wzgórze, tak? My teraz stoimy mniej więcej tutaj między tymi wieżami, Dywan.
Mhm.
Ta wieża pierwsza tutaj, tak? To jest wieża bramna. To jest ta w tym narożniku. Tu jest szyja bramna, wjazd do zamek. Z kolei ta kolejna wieża to jest ten cały czworobok, jak widzimy. Tak już bez dachów, bez też właściwie tutaj stożków na wieżach. Już jest tak ruina.
A z kolei tutaj właśnie jest jedno wzgórze, jest kolejne obok i tu jest ta droga, którą wjechaliśmy.
Mhm.
Dalej jest cmentarz i jest właśnie wzgórze cmentarne właśnie z tą wieżyczką zachowaną jeszcze z czasów krzyżackich. Jest to teraz tak, kaplica pogrzebowa, już późniejsza, dobudowana właśnie
Tak?
Świętej Anny, no.
świętej Anny. Wieżyczka i ściana jest zachowana
Gdzie ta kapliczka jest?
po drugiej stronie, no to jest cmentarz, to jest
Aha,
Po drugiej stronie
to.
no,
ten cmentarz sobie
Tu
Góra Świętej Anny.
tylko.
wjeżdżamy ze Sztumu tutaj.
To ja wiem.
No. Tu wjeżdżamy ze Sztumu. A z tyłu z kolei tak jest, widać tak wieżę, taką niższą, to jest wieża kościelna.
Tu jest, my jesteśmy tu.
A, czyli to ten Świętej Trójcy.
Tak, tak, to jest ta wieża, dokładnie.
A no rzeczywiście, ona jest niżej, to jest fakt.
Ta część. Mhm.
A to jest tu naprawdę jest te 7 wzgórz, czy będzie tu 7, czy tutaj 10?
Nie. Nie.
Tak liczyli kiedyś, ja tam pamiętam, że moi uczniowie tam wyliczali. No około tak, w poszczególnych wzgórzach. Niby taki lokalny Rzym.
No tak, taki Rzym lokalny właśnie.
<laughs> Tak, to jest tak późniejsza wieża ciśnień, już oczywiście postawiona u góry, była kiedyś kawiarenka.
Oj, było tych górek.
Ona cały czas działa, a z kolei gdzie jest ten beton wlany, tak według lustracji, tam była studnia zakonna, studnia zamkowa. Już była właściwie w XVI wieku zawalona gruzem. Dalej był tak danisko, czyli wieża to jest sanitarna, czyli ubikacja, jak gdyby wieża ostatniej obrony. Czyli widzimy, aha, jeszcze widzimy tę fortyfikację pierwsze, to był wjazd na zamek główny od strony osiedla i to był tak zwany no barbakan.
Mhm.
Tam też jest taki kopiec ziemny, gdyby tak mało widoczny. I to właściwie jest wszystko, co pozostało. I potem zamek był regularnie...
I to był ten zamek, ten co my tu jesteśmy teraz, tak?
My stoimy dokładnie w tym miejscu.
Aha, coś podobnego.
Tak, to jest ruina już, nie ma dachów, nie ma dachów i tak dalej.
Ja wiem. To już ruina była, ho, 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 jeszcze.
Tu już stoi sam szczyt, właściwie to jeszcze były zadaszenia poszczególne, jeszcze były wieże wyższe.
No.
Także mówię, no zamek potem był regularnie na cegły rozbierany. Tu jeszcze był w XVIII wieku sąd pruski archiwum, na pewno. Później właśnie według tak danych to już tylko po prostu kaplica, wieża, reszta już była w dewastacji kompletnej. I później w XVII wieku wojewoda malborski przeznaczył pewną kwotę pieniężną, żeby zamek odbudować, ale nie doszło do tego, ponieważ zmienili pewne przepisy i okazało się, że te pieniądze poszły na budowę klasztora.
Ale nie doszło.
Klasztoru reformatów, do którego tam jeszcze podjedziemy. Czyli tak zdemontowano zamek zupełnie, tak z cegieł wybudowano właściwie tutaj klasztor reformatów. Myślę, aha, co wiem, to jest tak dawny budynek poklasztorny zakonu franciszkanów, reformatów i właśnie został postawiony głównie z cegły zamkowej. Czyli to jest cały czworobok, to jest Dom Kultury, to jest czworobok budynków, w środku jeszcze jest dziedziniec. Tam możemy za chwilę sobie zajrzeć. Obejrzymy. Tam jest teraz Dom Kultury, są pokoje do wynajęcia. Dziękuję. I teraz tak, tu jeszcze mamy tak kruchtę, czyli podłoga średniowieczna szwedzka. Monolito także też z tego okresu. No i krzemnica właśnie wapień gotlandzki. Często w kościołach mamy poszczególne takie elementy takiego wystroju. Chodź, chodź, Mati. Witam. To ode mnie, ekipa. Hello. Jak tak.
Czyli tak samo właśnie poszczególny wystrój i kościół, to był dawny kościół, on jest starszy od klasztoru, bo to był kościół Świętego Ducha, czyli kościół szpitalny. W każdym mieście był szpital i podczas średniowiecza powstał tego typu obiekt już poza terytorium Starego Miasta. Miasto kończyło się więc na wjeździe w tym kierunku. To już jest rzeka Dzierzgoń i to już był także kościół szpitalny, czyli choroby zakaźne, wirusy były w mieście niedostępne, więc trzeba było postawić kościół poza miastem. I gotycki jest tylko szczyt wschodni, czyli część ołtarzowa i zakrystia. Reszta już jest barokowa w związku z budową klasztoru dobudowana. Także wejdziemy się, że tam w środku jest trochę więcej ciekawostek. Tam jeszcze jest też kaplica grzebalna. Czyli tak łączą się jak gdyby kilka stylów. Mamy zakrystia, czyli wschód to gotyk, to z kolei barokowy wystrój, tak samo ta część kościoła jest barokowa, kaplica też barokowa, no i oczywiście tu jeszcze mamy ikonostas, także myślę, że za chwileczkę będziemy mieć trochę więcej. I pod klasztorem są jeszcze podziemia i tam są katakumby, są pochówki mnichów. Tam już mówię, od lat nikt nie wchodził. Może kiedyś będzie to dostępne, nie wiem, ale są normalnie przejścia, nie byłem tam nigdy, tylko właśnie znam relacji tubylców. Są jeszcze pozostałości po grobach mnichów w ścianach. No i barokowa, czyli... I teraz tak, tą kaplicę fundowali Zawadzcy i Chełstowscy. Oni wtedy jeszcze byli panami na Waplewie. Czyli zarządzali Waplewem, to jest ich fundacja. I właśnie Kazimierz Zawadzki herbu Rogala jest pochowany pod tym dywanem. <laughs> To będzie można kawałeczek coś?
Proszę?
Dywanu kawałeczek będzie można?
Tak, to można przewinąć.
Coś?
Przewinąć z tej strony, może z przodu, tak.
To widać.
Jeszcze ten drugi też.
Aha.
Są dwa jakby.
O. Czyli tak widzimy, tu jeszcze są podnośniki do krypty, to jest już XVII wiek. Kazimierz Zawadzki to była bardzo znana postać w Królestwie Polskim w XVII wieku. To osobisty przyjaciel króla Jana Sobieskiego, poseł na Sejm z tych rejonów i także pisarz, publicysta. Jego księgi właśnie o obyczajach społeczeństwa świeckiego i kościelnego były w Polsce Rzeczpospolitej szeroko czytane i też krytykowane. Też potrafili jego dzieła palić publicznie. Ale mówię, postać tak znaczna, poseł zaufany króla Sobieskiego. Jeszcze jedna kwestia. Zawadzki był też niezłym watażką, jak rządził w Waplewie. Tam jeszcze miał oddział swoich własnych dragonów.
Którzy dochodzili i dochodził swoich praw siłą. Czyli kwestia tak zajazdów na sąsiednie dwory to była wtedy praktyka. Ktoś tam mu wyskoczył z jakiejś tematem, po prostu zbierał swój oddział dragonów, zajeżdżał mu dwór, coś tam podpalił, kogoś tam poturbował i dochodził swoich praw. Zmarł w wieku lat 42. On mówi tak, pisarz, publicysta, zaufany królów, poseł na Sejm z tych rejonów i pan na Waplewie. Kazimierz Zawadzki, pochowany ze swoim bratem, z tego co pamiętam, Janem. Bodajże. Jak już mówiłem, tak fundacja Chełstowskiej, to była jego córka, wyszła tak za Chełstowskiego, z tego co pamiętam. I tu jeszcze wisiały te